Dzisiaj tak patrząc na ten program, w których momentach postąpiłbyś inaczej?
Myślę, że na pewno postawiłbym bardziej na to, żeby Inga nie wyrzuciła tego Mateusza jakoś. Nie wiem, jak bym to zrobił, co prawda, ale starałem się raczej tylko, tylko to, bo reszta nie miałem wyboru. Ja nigdy nie miałem wyboru na przykład, żeby wybrać partnerkę inną. Ja musiałem po prostu brać co jest, bo byłem zawsze wpuszczany w takim momencie, że te pary już były, więc ciężko było. Jeżeli chodzi o w, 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 jeżeli chodzi o resztę rzeczy, szczerze mówiąc ciężko, bo przy zadaniach też popełnialiśmy błędy, ale tam jest po prostu duży stres. I nie myśleliśmy, nie myśleliśmy często też, realnie chcieliśmy robić jakieś rzeczy na czas, czy po prostu jakieś błędy popełniały się, z, że musieliśmy szybko jakieś zadanie wypełnić. Więc ciężko powiedzieć, co byśmy inaczej zrobili. Łatwo się mówi, jak już oglądamy to na, po prostu na kanapie i sobie jemy chipsy i się śmiejemy z tego, a tam często nie było nam tak do śmiechu.
Jakie pary przetrwały po tej edycji programu z tych uczestników, którzy, których widzieliśmy w programie?
No, wiem, że wszyscy czekają na to. Szczerze mówiąc, nie chcę wypowiadać się trochę na temat par innych, ponieważ no, to jest też ich sprawa, też nie wiem, jakie są relacje między niektórymi, także nie chcę się wypowiadać na ten temat. Ja mogę tylko powiedzieć o sobie, u mnie żadnej relacji nie ma, po Pandorze od razu z Ingą tak naprawdę urwał się ten kontakt. Ja trochę mia- miałem bardzo duży żal. Też żeśmy, też poszedłem za Mateuszem, za moim przyjacielem. Nie było żadnej relacji między mną a Ingą. To mogę powiedzieć, a za resztę się nie wypowiadam.
Kochani, serdecznie zapraszam Was do oglądania y, materiałów na kanale Przeambitni. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrybujcie kanał.